Mały sekret!
Yeah, yeah.
Tak, słuchajcie, wydało się, już wszyscy wiecie. Jestem w ciąży, spodziewamy się naszego pierwszego małego potomka. <laughs> Och, trochę trzymaliśmy to w tajemnicy.
No.
E, cztery miesiące pełne, także no naprawdę udało nam się. I uważam, że naprawdę nam się udało. Em, słuchaj, tak, to był taki prawdziwy sekret.
Sekret, nie? No.
E, słuchajcie, nie robiliśmy tego celowo, żeby trzymać to przed wami w tajemnicy, ale wiecie, jak to jest też z perspektywy e, po prostu bezpieczeństwa. Trzymaliśmy tą informację dla siebie. E, też moment, w którym ja zakończyłam pierwszy trymestr, był takim bardzo korzystnym dla nas, ponieważ skończyłam pierwszy trymestr praktycznie przed samymi świętami, w związku z czym em, po prostu na święta powiedzieliśmy całej naszej rodzinie. E, wtedy też powiedzieliśmy naszym znajomym. Em, niektórzy z nich wiedzieli troszeczkę wcześniej, niektórzy troszeczkę później, natomiast rzeczywiście...
Ale to jest normalnie, że nie mówisz takie trzy miesiące, nie?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Chyba.
Zresztą, e, no wiecie, jak to jest, no to jest jedna wielka niewiadoma i, i też czekaliśmy, żeby wszystko po prostu było potwierdzone, że jest dobrze. Oczywiście mamy świadomość, że wszystko może się jeszcze wydarzyć, natomiast myślę, że to już bezpieczeństwo gdzieś tam mamy. E, słuchajcie, to był taki okres, w którym my z jednej strony byliśmy rzeczywiście zajęci przygotowaniami do domu, <laughs> więc naprawdę nie mieliśmy czasu, a z drugiej strony te ostatnie trzy miesiące to ja głównie spałam.
Tak, ale to nie było takie planowane, że o, kupimy dom i robimy, wiesz.
<laughs> Robimy dziecko, tak.
Nie.
Tak, tak, tak.
To było taki spontaniczne, nie?
Tak, no rzeczywiście, to tak nam się, powiem Wam szczerze, ułożyło. E, myślę, że bardzo, bardzo korzystnie, bo, e, bo Dzidzia urodzi się kilka miesięcy po tym, jak my wprowadzimy się do domu. Także myślę, że to taki fajny okres, bo już będziemy tam zadomowieni, będziemy mogli sobie przygotować pokoik i tak naprawdę czekać właśnie na pojawienie się malucha. Także myślę, że naprawdę czas to jest super. Natomiast oczywiście jest to też dość, dość stresujące, bo jednak musimy ten dom zrobić na tip-top, <laughs> zanim się tam wprowadzimy, no ponieważ nie będziemy tam mieszkać już sami, tylko będzie nas trójka.
No.
Um, także, także słuchajcie, tak, to ten rok, tak jak Wam mówiliśmy na podsumowaniu, będzie bardzo wyjątkowy.
Trójka. No. Three human and two cats.
I to kotki, tak, dwa, trzy, trzy ludzia i dwa koty, tak to będzie <laughs> wyglądało. Um, chcieliśmy Wam też powiedzieć, jak dowiedzieliśmy się um, o tym, że jestem w ciąży, bo to była <laughs> bardzo fajna historia, moim zdaniem. Um, słuchajcie, to jest tak, że y, no my rzeczywiście się staraliśmy już jakiś czas i, i gdzieś tam mieliśmy z tyłu głowy to, że mogłabym być w ciąży. Natomiast powiem Wam, że w tym cyklu rzeczywiście to czułam. Jakby jak nigdy nie czułam tego wcześniej, to w tym cyklu naprawdę czułam ten proces implementa- implementacji, jak to się nazywa.
I, i jakoś tak byłam, nie wiem, oboje mieliśmy takie pozytywne nastawienie i, no i gdzieś tam myśleliśmy, że nam się po prostu udało.
No, ale pamiętasz pierwszy test?
No tak, tak, zaraz do tego przejdę. Em, dlatego e, ja na e, dwa dni przed spodziewaną miesiączką, czyli dokładnie dwanaście dni po owulacji, e, umówiłam się na testy z krwi beta H C G, żeby, wiecie, potwierdzić na pewno, bo już w dwunastym dniu po owulacji jakby te wyniki beta H C G już pokazują na sto procent, czy jest się w ciąży, czy nie. I stwierdziłam, że do tych testów nie będę robiła tych testów takich em, zwykłych paseczkowych, że się nie, nie będziemy tego sprawdzać, zrobimy z krwi, żeby mieć pewność, bo wiecie, czasami są fałszywe pozytywne, fałszywe negatywne i nie chcieliśmy się stresować. Em, I pamiętam, że była to, test miałam umówiony na poniedziałek, ten test z krwi. E, no i w niedzielę rano wstałam i nie wiem czemu, w ogóle wstałam przed szóstą rano, więc było bardzo wcześnie, Józio jeszcze spał i jakoś miałam taką, naszła mnie taka chęć, mówię, nie, ja muszę zrobić dzisiaj test. Ja po prostu muszę się dzisiaj dowiedzieć, czy jestem w ciąży, czy nie. Nie wytrzymam do kolejnego dnia. E, I słuchajcie, to było bardzo wcześnie, dlatego że tak jak mówię, to był jedenasty dzień po owulacji. Em, brakowało mi jeszcze kilku dni do okresu, więc tak naprawdę no, czasami mówi się, że jest to za wcześnie nawet, żeby testować. Natomiast stwierdziłam, że zrobię tak, zrobię test, nic nie powiem Józiowi, pójdziemy w poniedziałek na badania krwi i wtedy on się dowie. E, bo trochę chciałam go uchronić też e, z perspektywy, jakby wiecie, test wyszedł negatywny, no bo Józio jest też bardzo, po prostu byś się bardzo przejmował tym i byłoby ci przykro, więc stwierdziłam, że przynajmniej go ochronię, a wiecie, a jak wyjdzie pozytywny, to, to też potwierdzimy to po prostu kolejnego dnia.
No.
No i słuchajcie, zakradłam się do tej łazienki, naprawdę na paluszkach, zrobiłam ten test, no i słuchajcie, zrobiłam ten test i on wyszedł negatywny. To znaczy, jak ja na niego spojrzałam potem po pięciu minutach, bo musiałam odczekać pięć minut, to wyszedł, była tam jedna kreska tylko. I ja sobie myślę, no nie wyszło. I powiem wam, że...
Nie tak negatywne, było bardzo...
Poczekaj, jeszcze tam tego nie doszłam. <laughs> Ehm, więc, yy, więc odczekałam te pięć minut i ta, była tam tylko jedna kreska. E, natomiast powiem wam, że coś mi tak wewnętrznie podpowiadało, że to jest niemożliwe. Że to jest po prostu niemożliwe. I słuchajcie, podniosłam ten test do lampy, bo mamy takie lampy wiszące w łazience. I tam po prostu zauważyłam taką praktycznie przezroczystą drugą kreskę. I myślę sobie, nie, nie wierzę. Jakby to nie, niemożliwe. I w końcu byłam taka trochę skonfundowana, czy to jest pozytywny, czy nie jest pozytywny. Więc zostawiłam ten test, schowałam go do szuflady i myślę sobie, dobra, trudno, jutro są badania krwi, będę wiedziała na sto procent. I słuchajcie, wróciłam do sypialni, otwieram drzwi do sypialni, a tam Józio siedzi na baczności, no i, no i, powiedz mi, powiedz mi. Bo się domyśliłeś, że ja robię test, tak, w łazience.
No oczywiście.
No i mówię Józiowi, że w sumie to nie wiem, bo chyba negatywny, ale jest taka mała kreska. I Józio, słuchajcie, jak z procy wybiegł do tej łazienki. Naprawdę, wystrzelił po prostu w tej, z tego łóżka, wybiegł do łazienki e, i wziął ten test z łazienki i przyszedł tutaj do salonu, pod okno, e, stanął pod oknem i krzyczy do mnie, jest pozytywny! I ja mówię, co?
I okazało się, że jak rzeczywiście patrzyliśmy obok okna, czyli przy świetle naturalnym, to ta druga kreska już była rzeczywiście widoczna. I to mocniej. I yy, no, znaczy teraz jak patrzyliśmy na zdjęcia tego testu, zresztą może wam gdzieś tutaj wstawię, to, to rzeczywiście to była bardzo cienka kreska, bardzo cienka, więc można ją było przeoczyć, ale e, no tak, em, odkryliśmy właśnie wtedy, że, że są te dwie kreski, później oczywiście robiliśmy badania z krwi, więc one wszystko potwierdziły, em, także no już byliśmy pewni, e, ale tak, historia jest bardzo ciekawa.
Ale mamy chyba dziesięć test, nie?
A tak, bo <laughs> słuchajcie, bo wiecie jak to jest, jak odkryjecie, że jesteście w ciąży, zanim tak naprawdę pójdziecie na pierwsze U S G, takie U S G, że wiecie, tam jest serduszko, em, no to trzeba trochę odczekać i ja przysięgam wam, że robiłam testy co drugi dzień, żeby sprawdzić, czy dalej jestem w ciąży. Wcale nie żartuję, ale też z uwagi na to, że wiecie, no dużo jest e, przypadków, kiedy...
Ale już chyba e, po tydzień to było bardzo mocne ten drugi.
Czerwona, tak.
No.
I powiem wam, że bardzo fajnie to rzeczywiście widać, jak te, mm, te drugie kreski robiły się coraz bardziej czerwone, takie mocne, e, no więc to nas tylko utwierdzało w przekonaniu i wiecie, ja też nie miałam żadnych symptomów, to znaczy, mm, nie wiem, nie wymiotowałam, nie miałam no takich, co nam się zawsze wydaje, że kobiety w ciąży to mają na początku, to ja tego nie miałam, więc też było dla mnie takie, no jakby ja trochę się tymi testami utwierdzałam, okej, dalej jestem w ciąży, dobra. E, dopóki, wiecie, nie potwierdziliśmy tego z lekarzem, dopóki, nie wiem, tam nie założyli mi karty ciąży i tak dalej, no to tak zachowawczo em, do tego podchodziłam. E, no i było to takie, no taki...
No super, bo
Tak, znaczy, wiecie, to był taki bardzo, bardzo specyficzny okres, bo z jednej strony my się bardzo cieszyliśmy, a z drugiej strony nie chcieliśmy jeszcze o tym mówić, bo wiedzieliśmy, że jest bardzo wcześnie. E, więc... E,
dlatego nie mieliśmy takiej wakacje, nie mieliśmy takie coś.
tak, nigdzie nie jeździliśmy. Znaczy, słuchajcie, <laughs> nudne życie prowadziliśmy właśnie też z uwagi na to, no ale szczerze to też dlatego, że ja po prostu cały czas spałam.
Boring. No, mamy dużo zdjęć.
E, ja mu...
Mam dużo zdjęć.
Tak, słuchajcie, ja mój pierwszy trymestr spędziłam tak naprawdę śpiąc cały czas. Naprawdę...
Nie miałaś takie źle czujesz, ale ty dużo spałaś.
Nie. Dużo spałam, tak.
Bardzo dużo.
Ani razu nie czułam się dobrze, nie miałam jakichś tam problemów z jedzeniem. Wręcz przeciwnie, jakby bardzo miałam podkręcony apetyt.
Nie, czasami miałaś takie kwaśne i czasami miałaś takie słodkie, to było nie takie stabilne.
Że miałam na coś ochotę konkretnie, tak. Tak, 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 tak. Że miałam po prostu ochotę na różne dziwne rzeczy i to takie dziwne, że na przykład, wiecie, ja nie jem mięsa piętnaście lat i nagle miałam ochotę na wątróbkę. Po prostu nie wiem, skąd mi się ta wątróbka wymarzyła i ja po prostu musiałam zjeść wątróbkę tego dnia. Więc było kilka takich właśnie specyficznych rzeczy, takich ciążowych zachcianek. Natomiast to, co mnie najbardziej zaskoczyło, że właśnie nie czułam się źle absolutnie, tylko po prostu byłam bardzo zmęczona. Jakby bardzo, bardzo dużo spałam i to bardzo dużo. Um, No i też ta końcówka roku, czy tam ten początek roku, no to był taki okres, kiedy już rzeczywiście szeroko zaczęliśmy mówić. Ja też powiedziałam w pracy, bo, bo my oboje cały czas jesteśmy aktywni zawodowo. Znaczy ty to będziesz cały czas, ale ja w pewnym momencie będę musiała przestać, natomiast oboje pracujemy, więc też jakby poinformowałam w pracy dopiero niedawno, więc A więc wy też dowiadujecie się mm, tutaj w tym szerszym gronie e, po, po jakimś czasie, no bo tak jak mówimy, chcieliśmy mieć to dla siebie, to był taki dla nas fajny okres i, i też um, ten wyjazd, który mieliśmy do Mediolanu, to był taki nasz pierwszy wyjazd, gdzie rzeczywiście było to już bezpieczne, my byliśmy po pierwszym trymestrze e, i też tak jak sobie wspominamy, że to była taka nasza wycieczka w trójkę, więc polecieliśmy tam rzeczywiście w trójkę.
Mm. No. Wszystko było trójka.
Tak.
Święta było trójka.
Święta też. Dlatego też mówiliśmy Wam ostatnio na filmie z podsumowaniem, że te święta były bardzo magiczne, bo no słuchajcie, no rodzina się bardzo ucieszyła. To też była dla nich wielka niespodzianka. My też jesteśmy cztery lata po ślubie, więc to też jest oczywiste, że oni się trochę spodziewali, wiecie, że prędzej czy później, no to my w tej ciąży będziemy. Natomiast, no, natomiast byli, wiecie, bardzo pozytywnie zaskoczeni. E, no to był taki bardzo, bardzo przyjemny czas. I myślę, że też bardzo fajny moment na powiedzenie naszej rodzinie. Akurat tak się wszystko właśnie e, ułożyło.
Tak.
Więc powiem Wam, że naprawdę, jeżeli chodzi o, e, o tą ciążę, to jesteśmy mega zadowoleni, jak to się wszystko ułożyło. Jak fajnie w ogóle w czasie to się też złożyło, bo tak jak Wam mówimy, to nie jest tak, że celowaliśmy, dobra, to już mamy dom, to teraz szybko będziemy mieć dziecko. Nie, no wiecie, takie rzeczy przychodzą.
No to wszystko było z takim coincidence, spontaneous, tak?
Spo...
Bo zawsze chcieliśmy dom i zawsze chcieliśmy dzie- dziecko.
Tak, tak, taki... Tak.
No.
Tak. Ale wiecie, no niektóre rzeczy się przydarzają, niektóre się nie przydarzają, na które trzeba czasami dłużej poczekać, na które nie. E, ten dom też nam się przydarzył tak naprawdę przez przypadek. E, no i no ta ciąża nie przydarzyła się przez przypadek, natomiast no rzeczywiście wydarzyła się w takim okresie bardzo dla nas korzystnym, więc byliśmy mega zadowoleni.
Tak.
E, bardzo jesteśmy dalej oczywiście zadowoleni. E, no i teraz możemy się z Wami dzielić naszym dniem, naszym, naszymi przeżyciami już tak bardzo otwarcie, no bo to była też duża część naszego życia, z którą się z Wami nie dzieliliśmy. E, natomiast słuchajcie, tutaj też nigdy nie pojawi się materiał właśnie, nie wiem, z wizyt u lekarzy, czy z, nie wiem, odkrywania właśnie tych testów, dlatego że myśmy nic nie nagrywali. I to jest coś, co sobie postanowiliśmy od początku, że absolutnie nie dokumentujemy tego, że to jest coś, co przeżywamy tylko we dwoje. E, te wiecie, też pierwsze chwile, my tak naprawdę na pierwszym U S G byliśmy właśnie w szóstym tygodniu. E, widzieliśmy to, wiecie, serduszko, które tak naprawdę się dopiero wytworzyło.
No.
E, i to są takie...
I jeszcze takie faso fasolka była, no.
Tak, mamy po prostu, my co dwa czy trzy tygodnie chodzimy <laughs> tak naprawdę do lekarzy, bo, bo chodzimy do dwóch różnych miejsc i, i mamy tej dokumentacji mnóstwo i naprawdę widzieliśmy tego dzidziusia, który się rozwijał po prostu od półcentymetrowej fasoleczki do, do obecnie kilkunastu centymetrów. Ale to jest około czternastu, tak.
Teraz chyba czternaście centymetrów.
Natomiast to jest coś, co trzymamy dla siebie, tak?
Już. No.
Nie, nie dzieliliśmy się tym i nie będziemy się tym dzielić. Tak jak mówię, myśmy po prostu na żadne z tych spotkań nie brali ze sobą kamery, um, bo po prostu chcieliśmy mieć to tylko i wyłącznie dla siebie.
No tak, to jest prywatne, no.
Tak, em, ale teraz już możemy się z wami otwarcie dzielić, jak wygląda nasze życie. Ja też czuję się troszeczkę lepiej, troszeczkę mniej śpię, także też e, myślę, że ten czas będzie dużo bardziej intensywny.
No ale widać, masz już dużo energii.
Mam dużo więcej energii, nie?
Tak.
Tak, e, tak, ja byłam rzeczywiście dużo bardziej zmęczona wcześniej, także, także też się cieszę, ten drugi trymestr jest dla mnie łaskawy. W ogóle nasze dziecko jest dla mnie bardzo łaskawe i powiem wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, jak dobrze przechodzę tą ciążę. E, naprawdę, ja się jeszcze, tak, ja się spodziewałam, że to będzie po prostu koszmar, a naprawdę czuję się fenomenalnie.
Jeszcze.
Naprawdę czuję się fantastycznie, także e, mam siłę, mam energię, wciąż jeszcze myślę, mam jakieś komórki myślowe, także, także naprawdę bardzo się cieszę, jak, jak to wszystko wygląda. No i mam też ogromne wsparcie w Józiu, bo Józio bardzo mocno nas wspiera i, i, i dba o swoją rodzinkę, także no bez niego na pewno też tak dobrze bym się nie czuła. Zresztą ty też wziąłeś na siebie bardzo dużo odpowiedzialności teraz, obowiązków domowych, bo i gotujesz teraz praktycznie sam i, i sprzątasz tylko ty.
Emocje.
D- radzisz sobie z moimi emocjami, <laughs> tak? E, tak.
Kotki.
Tak, za kotami zajmuję się...
Bo nie możesz dotykać ten.
Mhm. Tak, ja nie mogę, słuchajcie, ani sprzątać kuwety, ani tak za bardzo tych kotów. Znaczy nie no, wiecie, dalej je dotykam, ale, ale raczej staram się ich nie karmić, nie, staram się ich nie, nie, w ogóle nie czyszczę kuwety. Także tym zajmuje się Józio, więc jesteś ogromnym wsparciem dla nas.
To jest um, team.
Tak, tak, tak.
Teamwork. Drużyn?
Drużyna! Jesteśmy drużyną, tak.
Drużyna. Drużyną.
Tak, także cieszymy się, że mogliśmy wam powiedzieć o tym naszym małym e, sekrecie. Teraz już wszystko wiecie.
No, chcesz pokazać trochę to?
No pewnie. Chcecie zobaczyć mój brzuch, bo już widać.
No.
<laughs> Zobaczcie. Widać. Widać, widać. Także dajcie znać, co myślicie o naszym sekrecie. Czy się domyślaliście? Czy może ktoś z was coś podejrzewał? Dajcie nam koniecznie znać i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
A.